To tutaj rozpoczęła się kampania, która na zawsze odcisnęła swe piętno na historii Rzymu i uczyniła Hannibala jednym z najwybitniejszych wodzów historii. dziewięćdziesiąt tysięcy piechoty, dwanaście tysięcy jazdy i trzydzieści siedem słoni rozpoczęło marsz. Po dwóch tygodniach marszu zmarznięta i głodna armia weszła na rozległe równiny Niziny Padańskiej. Po drobnych zwycięstwach nad Rzymianami do Hannibala zaczęli dołączać wojownicy celtyccy z Galii Przedalpejskiej. Na drugim brzegu przywitały go gotowe do walki wojska kartagińskie. I bitwa przerodziła się w rzeź. Pod naciskiem Senatu i zachęceni opuszczeniem przez Hannibala w czerwcu zimowego obozu uzgodnili, że stoczą z nim otwartą bitwę.